Hej, opowiem wam dzisiaj o kolejnej dziwnej rzeczy z mojego dzieciństwa. Jak byłem mały, to jak było mi w jakimś miejscu nudno lub na coś czekałem, to po prostu zasypiałem. Budziłem się po jakimś czasie, a potem przez najbliższe 5 minut mówiłem rodzicom: patrzcie, magiczna sztuczka, ale super! Polegało to po prostu na skracaniu sobie czasu snem i nawet jak spałem przez godzinę, to mi się wydawało, że minęły 2 minuty. Wow, ale magiczne, co nie? Więc jak jechałem autem na wakacje, to zasypiałem, budziłem się po godzinie, jak byliśmy na miejscu. Mi się wydawało, że przed chwilą zamknąłem oczy i minął mi szybko czas. Magiczna sztuczka! Siedzę u babci, czekam, aż przyjdzie mama, by mnie odebrać, nudzi mi się, więc idę na kanapę, zasypiam, budzę się po jakimś czasie i mama już jest. Magiczna sztuczka! I ogólnie używałem tego w sytuacjach, kiedy chciałem szybko zabić czas. I zawsze, gdy chwaliłem się rodzicom moją magiczną sztuczką, to mówili: wow, ale super sztuczka, jesteś taki mądry i inteligentny. Nie jestem pewny, czy powiedzieli to ostatnie zdanie, ale nadal. Jestem trochę zdziwiony, że nie dotarłem do wniosku, że ta moja super magiczna sztuczka to po prostu sen. Tak, normalny sen. Ale i tak magiczny. Nawet nie będę pytał, czy też tak mieliście. Więc no, do zobaczenia.